Baron pokazał zdjęcie z synem. Co za słowa o Kubickiej? To ważny czas dla Barona oraz Sandry Kubickiej. Ich syn właśnie skończył rok. Z tego powodu muzyk zdecydował się zamieścić wyjątkowy wpis w mediach społecznościowych. Wspomniał w nim o swojej byłej ukochanej. Te słowa niosą się teraz po Polsce. Sandra Kubicka i Baron świętują roczek syna. Aleksander Milwiw Baron i Sandra Kubicka to jeden z najgłośniejszych duetów w polskim showbiznesie. Para stanęła na ślubnym kobiercu w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Niedługo później muzyk i modelka powitali na świecie swojego syna Leonarda, który przyszedł na świat jak wcześniak. Z tego powodu ze sporym niedowierzaniem wśród fanów spotkała się informacja, że para planuje się rozwieść. Mimo to obecnie wszystko wskazuje na to, że rodzice chłopca mają między sobą dobre relacje. Teraz z okazji obchodzony w piątek szesnastego maja pierwszych urodzin Leonarda na profilu Barona pojawił się poruszający wpis. Nie zabrakło w nim kilku słów na temat matki chłopca. Oto szczegóły. W sieci pojawił się wzruszający wpis. Ze względu na urodziny syna w sieci pojawiły się okolicznościowe wpisy od obu rodziców. Sandra Kubicka w swoim poście w mediach społecznościowych podkreśliła, że jej pociecha przyszła na świat nieco wcześniej, przez co każdy dzień był dla nich prawdziwą walką o zdrowie i życie chłopca. Dokładnie rok temu szesnastego maja o drugiej jedenaście w nocy narodził się on, mój długo wyczekiwany, wymarzony synek Leonard. Przyszedł na świat z przytupem, dzielnie walcząc od pierwszych chwil o swoje miejsce na tym świecie, rozpoczęła. W dalszej części wpisu modelka wspomniała o wyjątkowej więzi, która łączy ją z synem. Nie ukrywała, że bardzo mocno go kocha i obecnie nie wyobraża sobie już życia bez jego obecności. Na koniec dodała, że Leonard bardzo wiele ją nauczył i nie może się doczekać kolejnych wspólnych lat. Od samego początku jesteśmy nierozłączni. Nigdy nie sądziłam, że można kochać tak mocno, a jednak. Synku, nauczyłeś mnie tak wiele. Nauczyłeś mnie cierpliwości, odpuszczania, wybaczania, radości z małych rzeczy. Pokazałeś mi, jak silna potrafię być.
Bądź wiecznie zdrowy, szczęśliwy i spokojny. O resztę zadbamy my, twoi rodzice. Kochamy cię bardzo mocno całą rodziną, Leosiu, napisała. O poruszający post pokusił się także sam Baron. Niespodziewanie w jego treści postanowił wspomnieć o Sandrze Kubickiej. Jego słowa niosą się teraz po Polsce. Oto szczegóły. Internauci tłumnie złożyli życzenia małemu Leonardowi. Baron na swoim profilu w serwisie Instagram zdecydował się podzielić wspólnymi kadrami z synem. Poza tym w opisie zdjęć pojawiły się życzenia dla chłopca z okazji jego pierwszych urodzin. Jak podkreślił muzyk, miniony rok był najpiękniejszym w jego życiu. Wszystko ze względu na narodziny Leonarda, który całkowicie odmienił jego codzienność. Mój synku, przyjacielu, nauczycielu, mistrzu, ulubiony człowieku. Życzę ci, żebyś zawsze tak beztrosko i z uśmiechem przeżywał każdy kolejny rok. Pozostań zdrowy, szczęśliwy i radosny. My zadbamy o resztę. Dziękuję ci, synku, za najpiękniejszy rok mojego życia, napisał Baron. To jednak jeszcze nie koniec, ponieważ juror The Voice of Poland nie zapomniał również wspomnieć o Sandrze Kubickiej. W swoim wpisie stwierdził, że jest ona najdzielniejszą mamą. Ponadto zaapelował do wszystkich internautów o życzenia dla jego syna. Złoty medal dla najdzielniejszej mamy Sandry Kubickiej za najwspanialszy dar, dodał. Apel Barona spotkał się oczywiście z ogromnym odzewem wśród internautów, którzy chętnie zaczęli pisać w komentarzach życzenia urodzinowe dla małego Leonarda. Wszystkiego najlepszego dla Leosia. sto lat maluchu. Najpiękniejsza miłość na świecie. Wszystkiego dobrego. Bądź szczęśliwy w szczęśliwej rodzinie. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, życzę Ci zdrowia i szczęścia, dużo radości życia, dla Leosia. Wspaniałego życia, masz wspaniałych rodziców, pisali internauci.